Ewo, biegnie szybko!
Co się stało?
Biegnie! Zobaczy, jak Paw pięknie ten rozłożył ogon pierwszy raz. Jak pięknie wygląda.
Ale cudo, o mój Boże, ja patrzę, co tak wszystko ten zwierzęta, tak się cieszę, raduje, a to Paw postawił ogon, ale ślicznie, o mój Boże, ale cudo. Nie, panie Jerzy?
A jak pięknie wygląda, nie?
No, ślicznie.
Wspaniale.
Ojejku, o tym zawsze marzyłam.
I indyk od razu przy nim ustał, bo chce być ładniejszy od niego.
<laughs> No, ale Paw ładniejszy, o, jak ładnie ten macha, o.
Nie? I kury przyszły patrzeć. Pierwszy raz w życiu takie coś widzą.
Podziwiają. No, o, ale jak on się kłania, ale pięknie, o.
No, teraz powoli się obraca.
Tak.
Będzie ten, aż
No.
będzie ten zakładał te pióra aż na głowę. Ale się sprężył, ale się wypiął, ale się postarał, pokazał dla Jerzego, co potrafi.
O, jeszcze kury odgania.
O, jeszcze kury odgania. A jakie piękne pióra. Cudownie, kolego.
Ale pięknie. Ale pięknie, naprawdę.
I co? I co?
O.
I co? I składasz? Pokaż jeszcze, co potrafisz. Pokaż.
No pokaż.
No ale to ty tak dużo dzisiaj pokazałeś, no.
No do góry weź, no jeszcze. No, ale
Dużo pokazałeś.
co za klasa.
Dziękuję. Dziękujemy.
No, pięknie.
O.
A Indor, Wacuś, Wacuś, ty pięknie.
I Wacuś aż tam. Widzisz, Wacuś, jak on ładnie postawił?
A Wacuś cały czas stawia.
No i Wacuś postawił też. I się cieszy, tak?
No pewnie, że tak.
No. I zadowolony, i gąski zauważyli i też przyszły, tak? No. Widzieliście gąski, jak Paw postawił ogon, tak? No, idźcie, zobaczyć, idźcie do niego, no.
A Leoś i Andzia, idźcie pogratuluję.
Leoś i Andzia, jakie oni dumne są, nie?
No.
Wspaniałe. Już teraz za późno przyszliście, było wcześniej, a już ogon położył.